Na całej przestrzeni jezior i rzek toczy się bujne życie. Świat podwodny jest zupełnie inny od lądowego. Woda jest nie tylko otoczeniem mieszkańców i źródłem tlenu, ale też ich powierzchnią przemieszczania się. Ale kto najbardziej ze wszystkich stoi za przejrzystością tej wody, jak również za obiegiem materii organicznej w tym ekosystemie? Odpowiedzi daleko szukać nie trzeba. Te zwierzęta, głównie zakopane w ziemi, niezbyt ruchliwe, są często niedocenianym, ale niezwykle ważnym elementem w ekosystemie.
Są to y, organizmy bentoniczne czy bentosowe, żyjące na dnie, ryjące w osadach dennych i pełniące w zasadzie małże, te, te duże małże, ale nie tylko duże, one pełnią bardzo, bardzo ważną rolę w środowisku wodnym.
Przemieszczając się po dnie, wzburzają je i powodują większy obrót materii dennej. Odsłaniają niższe części gleby, których zawartość organiczna sama nie mogła z powrotem trafić do obiegu. Małże starają się tylko wydobyć jak najwięcej pokarmu z wody, która je otacza, a ich efektywność w tym działaniu jest ogromna.
Taki małż potrafi przez siebie przepuścić, taki nieduży małż <laughs> potrafi przepuścić przed siebie, przez siebie w ciągu dnia wiele litrów wody. Także jak tych małży na dnie zbiornika, nawet wielkiego zbiornika, żyje bardzo wiele, tysięcy na przykład, no to one cały ten zbiornik przefiltrują, <laughs> tą wodę, parę razy w ciągu całego roku. Zakwity wody na pewno tam, gdzie żyje dużo małży, są dużo mniejszym zagrożeniem niż tam, gdzie małży nie ma.
Te zwierzęta, będące sercem jezior, są jednak obecnie w zagrożeniu większym niż kiedykolwiek. Poznajmy lepiej ich skryty świat.
Małże są ważnym elementem ekosystemów wodnych. Tak? Są ważnym i istotnym, a niekiedy to ich biomasa jako organizmów bentosowych jest największa po prostu.
Cezary Tajer jest pracownikiem Dolnośląskiego Zespołu Parków Krajobrazowych, zaangażowanym w prace związane z ochroną małży. Jest również jedną z niewielu osób w Polsce badających te zwierzęta oraz autorem prac naukowych na temat gatunków krajowych, obcych, jak również zależności ekologicznych między małżami a ich pasożytami.
No, przyczyniają się jednak do czystości wody, więc dobrze jest te małże chronić. Ale oczywiście wiele prac ludzkich, <laughs> szczególnie ludzkich, no zmierza do tego, że my jakoś gospodarujemy na tych wodach, no, wykorzystujemy je w różny sposób.
Co jakiś czas na zbiornikach wodnych i ciekach prowadzone są tak zwane prace utrzymaniowe. Ich metodologią jest często wybieranie osadu dennego przez koparkę.
Wybierając roślinność z koryta cieku, zagarnia często, przez jak jest ciek mały, to przez całe koryto, no i razem z tym materiałem dennym też i wydobywa małże i wyrzuca na brzeg i one no niestety nie mają możliwości same, żeby się uratować, bo taki małż, on nie, nie wróci do tej, nawet jak leży na brzegu, to on nie wróci na tej swojej jednej nodze, tak? On nie wyjdzie z tego szlamu, nie wróci do wody. No niestety. Reaguje małż tylko w jeden sposób. On zamyka swoją skorupę i tak zostaje.
Tutaj warto powiedzieć więcej o tym wspaniałym wytworze natury, który pozwala bardzo miękkiemu, nieforemnemu zwierzęciu stać się jednym z najmocniejszych i najwytrzymalszych na uszkodzenia mechaniczne mieszkańców wody. Muszla małża zbudowana jest z trzech warstw: rogowej na samym wierzchu, porcelanowej w środku, a z ciałem małża styka się błyszcząca wewnętrzna warstwa perłowa. Z dwóch stron muszli znajdziemy ślad po bardzo silnym mięśniu, zwieraczu, który bardzo dobrze przytrzymuje obie połówki małża.
Są bardzo potężne mięśnie. Jak małż się zamknie, to tak ściśnie tą skorupę, że w zasadzie siłą ludzką no, nie da się tak otworzyć bez uszkodzenia tego małża.
Informacją, którą można uzyskać z patrzenia na samą muszlę od zewnątrz, jest przybliżony wiek małża. Każdy wyraźny słój na muszli pokazuje moment, w którym małż zwolnił tempo produkcji swojego szkieletu zewnętrznego. Tak się dzieje zawsze w okresie zimowym, kiedy niższa temperatura wody obniża tempo filtracji. Im dalej od wierzchołka muszli, tym słoje są bliżej siebie, co jest spowodowane coraz wolniejszym wzrostem małża wraz z ubiegiem lat.
Uwaga jest taka, że To z tym trzeba troszkę uważać, bo <laughs> jak mamy takiego małża, który żyje na przykład na stawie albo na zbiornikach mocno astatycznych, czyli takich, gdzie to środowisko życia jest bardzo niestabilne, to może być tak, że na przykład staw jest spuszczany parę razy do roku, żeby odłowić na przykład ryby i pozostaje trochę dłużej bez wody. Nawet to może być w lecie, na jesieni. I wtedy małż żyjący w takim zbiorniku, on się zamyka, nie filtruje wody, nie odżywia się, przestaje intensywnie rosnąć, może odkładać dodatkowe pierścienie. W ciągu roku może ich wtedy odłożyć, w zależności od tego, co się tam w tym zbiorniku dzieje, nawet kilka. I to już nam może nie dać miarodajnego obrazu wieku małża. Tak?
Ale najważniejszą informacją, którą nam daje obraz muszli, jest gatunek małża, jako że większość da się dobrze rozróżnić i zidentyfikować na podstawie samej muszli. Najpospolitszymi w tym momencie małżami krajowymi w Polsce są skójki dwóch gatunków: zaostrzona i malarska. Mimo że mają dość szeroki zakres tolerancji, ich obecność wciąż świadczy o dobrej kondycji zbiornika wodnego lub konkretnego odcinka cieku. Skójki są pożywieniem licznych zwierząt wodnych, takich jak wydry, piżmaki i wodne ptaki. Skójkę zaostrzoną rozpoznamy po muszli o sylwetce zaokrąglonej z przodu, a zaostrzonej, tak jak sugeruje nazwa, z tyłu. Skójka malarska natomiast ma dolną krawędź muszli stosunkowo równoległą do górnej. Większymi natomiast i bardziej okazałymi małżami są szczeżuje.
To jest szczeżuja wielka, Anodonta cygnea. Tutaj mam właśnie tą skorupę taką nawet już pokaźnych rozmiarów. Jeszcze w latach powiedzmy tam trzydziestych dwudziestego wieku znajdywano na Śląsku, to jest taka praca Feliksiaka, znajdywał małże, te szczeżuje wielkie, których długość muszli wynosiła dwadzieścia sześć centymetrów. Od tej pory nikt takich wielkich nie znalazł. Ale znajdujemy też takie, które mają osiemnaście, nawet dwadzieścia centymetrów, to jeszcze gdzieś tam można znaleźć. Największe rosną, co ciekawe, z nich te, które żyją w starorzeczach i na stawach.
Oprócz wyraźnej różnicy w budowie muszli między szczeżujami a skójkami, takie jak dużo wyraźniejsze skrzydełko, cecha diagnostyczna, która dodatkowo rozróżnia je, znajduje się wewnątrz muszli.
Też tutaj no, też widzimy, że, że szczeżuje nie mają tak zwanego zamka, mają tylko wią-, wiązadło, natomiast zamek Czyli te zęby takie, jakieś listewki, to mają y, tylko małże z rodzaju unio, czyli skójka. To, to one tu mają taki wyraźny, oprócz więzadła, czy tak, tak zwanego ligamentum, mają jeszcze <laughs> ten, ten zamek charakterystyczny, jako cecha diagnostyczna, po której rozpoznajemy y, muszle. Tak.
Nie wszystkie jednak gatunki małży, występując w Polsce, prezentują sobą dobry stan ekosystemu i jakości wód. Racicznica zmienna. Małż, który przybył do Polski z daleka, mianowicie ze zlewni Morza Kaspijskiego. Trybem życia przypomina bardziej omułka niż jakiekolwiek słodkowodne małże. Prowadzi osiadły tryb życia, przytwierdzając się do wszelkich powierzchni substancją, która w wodzie zmienia się w nitki, świetnie trzymające małże. Mimo siedliska życia pierwotnie morskiego, świetnie się ma także w wodach słodkich. Przede wszystkim jednak racicznice są dużym zagrożeniem dla rodzimych gatunków zwierząt, nie tylko z grupy małży. Obrastając na przykład skójki lub szczeżuje w wielkich ilościach, blokują całkowicie przepływ wody, doprowadzając często do ich śmierci.
W Zalewie Szczecińskim to te małże potrafią w tych wodach słonawych tego zalewu żyć w tak olbrzymich liczebnościach, że tam to w ogóle to cały ten zalew olbrzymi przefiltrują wodę parę razy w ciągu roku. To też ma znaczenie właśnie jako w obiegu materii tego zbiornika, no ale mają też niestety to negatywne gospodarcze znaczenie dla nas, że obrastają bardzo szybko różne urządzenia hydrotechniczne do tego stopnia, że mogą nawet blokować przepływy wody albo ograniczać te przepływy na jakichś, nie wiem, jazach, zastawkach. Także trzeba czyścić z tych małży po prostu te miejsca.
Racicznica zmienna jest małżem wyjątkowym pod względem cyklu rozwojowego. Przybyła z Morza Kaspijskiego, jej cykl rozwojowy jest także bardziej podobny do cyklu omułka niż krajowych gatunków słodkowodnych. Larwy racicznicy dryfują w toni wodnej, dzieląc los z innymi organizmami planktonowymi. Podczas gdy larwy krajowych gatunków przechodzą bardzo ciekawą podróż.
Glochidium jest pasożytnicze, to nie jest wolno żyjące stadium, które gdzieś tam sobie ta larwa pływa, tylko ona pasożytuje na rybach. W zależności od gatunku małża, to różne tam gatunki ryb są wybierane do pasożytowania. Pasożytuje najczęściej osadzając się na skrzelach, w naskórku, na błonku, na płetwach. To tam najczęściej spotykamy największe skupiska tych glochidiów. No i teraz różne gatunki małży produkują różne, różną liczbę glochidiów. Nasze rodzime skójki i szczeżuje potrafią wyprodukować na kilka tysięcy.
Należy jednak wrócić do problemu prac utrzymaniowych. Dalej wymaga on rozwiązania.
Wytypowaliśmy takie właśnie regiony i jako Dolnośląski Zespół Parków Krajobrazowych wystąpiliśmy do Wód Polskich o to, by wspólnie skoordynować te działania. I jeszcze tutaj mieliśmy do pomocy lokalny, yy, lokalną drużynę harcerską, która powiedziała, że da ludzi do pomocy, no bo to trzeba jakimiś siłami przenieść. Zakup, to są tanie akcje, to zakupiono tylko jakieś tam kilka wiaderek, kilka grabi do rozgarniania mułu.
Sama akcja trwała trzy dni, a wyrzucone na ląd zwierzęta ratowało kilka osób, ponieważ na tą skalę prac nawet mała grupa ludzi jest w stanie nadążyć za działaniami maszyny.
Na odcinku tysiąca siedmiuset metrów, gdzie były te prace utrzymaniowe prowadzone, udało się nam zebrać w ubiegłym roku, to na jesieni była ta akcja prowadzona ubiegłego roku, udało nam się zebrać prawie pięćset okazów małży.
Wśród zebranych małży trafiły się gatunki rodzime, takie jak pospolite skójki i chronione szczeżuje wielkie. Wiele jednak było młodych osobników gatunku, który rodzimy nie jest.
Tutaj opowiadałem o szczeżui wielkiej, ale prawdopodobnie ta szczeżuja wielka już nie jest największym gatunkiem małża i mięczaka w Europie. W ostatnim czasie, w ostatnich kilkudziesięciu latach doszło do inwazji gatunku obcego na teren Europy. Tu mam na myśli szczeżuję chińską, tak, Sinanodonta woodiana. Tak, muszlę takiej szczeżui trzymam właśnie w tej chwili w dłoniach. No i widzimy, że tu kształt muszli tej szczeżui wielkiej chińskiej się różnią znacząco. Ta szczeżuja chińska ma taką bardziej pękatą, owalną, bardziej muszlę, bardziej masywną też.
Nie wiemy jeszcze, jak szczeżuja chińska wpłynie na gatunki krajowe, szczególnie że małże są mało badanymi zwierzętami w Polsce. Jednak zakres tolerancji tego gatunku na warunki środowiskowe jest większy od innych gatunków szczeżuj, jak również jego rozrodczość. Ten gatunek produkuje nawet do kilku milionów jaj, a więc późniejszych glochidiów. Stwarza więc konkurencję dla szczeżuj krajowych, także już w najwcześniejszych etapach życia.
Tu największe okazy to znaleziono we Francji. Ważyły prawie półtora kilograma, tak? Natomiast długość to było dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem centymetrów.
Czy mimo przeciwności ze strony działań ludzkich oraz inwazyjnych gatunków obcych istnieje szansa dla skójek, szczeżuj, jak również innych mniejszych rodzimych gatunków na odbudowanie populacji tam, gdzie zniknęły z powodu zanieczyszczeń i eutrofizacji wód? Czy jest możliwe, że gatunki rzadsze stworzą stabilną populację w Polsce?
Ja tu jakby nie chcę podważać wielu różnych badań, które były robione już na ten temat, natomiast z moich obserwacji na jednym ze stawów, dużych stawów milickich, staw Rudy, mający powierzchnię sto dwadzieścia hektarów, tam żyją i szczeżuje chińskie, jest bardzo duże stanowisko, i szczeżuje wielkie, i spotkamy też szczeżuję pospolitą. I one tam współwystępują i muszę powiedzieć, że no, z pomiarów biometrycznych muszli no wynika, że ta szczeżuja chińska i, i ta szczeżuja wielka i szczeżuja pospolita jakoś sobie współbytują i radzą i mają całkiem duże muszle, co by wskazywało na to, że no jednak sobie tam pokarmu nie odbierają. No ale to jest jednak staw hodowlany, rybny, który jest mocno zeutrofizowany. Tamtego pokarmu, jego trofia może być wysoka, to po prostu ma dużo pokarmu i to wystarczy, żeby różne populacje małży wyżywić.
Nie ma również powodu, dla którego hodowcy ryb mieliby małży nie lubić za wytwarzanie glochidiów.
Tu większym zagrożeniem mogą być inne, o dziwo, organizmy y, dla ryb, jak na przykład splewki chociażby, czyli skorupiaki, które też tam się przysysają y, jak takie pluskwy do ryby i one <laughs> nawet są groźniejsze niż, niż te glochidia, bo splewka to tak naprawdę na całe życie na tej rybie musi sobie bytować, a glochidium, tak jak powiedziałem, tylko przez, przez krótki okres. A, potem, a ponieważ okres rozrodczy małży jest podobny w skali roku, no to w pozostałej części roku to praktycznie glochidia ryb nie nękają.
Taka szansa na uratowanie wciąż zmniejszającej się populacji wielu gatunków małży jednak w pewnym stopniu istnieje.
Małże potrafią wrócić w miarę szybko do niektórych rzek. Tu przykładem jest taka rzeka Orla, największy dopływ Baryczy, rzeka, która jeszcze na początku lat dziewięćdziesiątych była nieprawdopodobnie zanieczyszczona. Tam małży nie było. Natomiast kiedy tą rzekę, kiedy wybudowano mnóstwo oczyszczalni ścieków w międzyczasie, już przestała taka, te, te ścieki dopływać do Orli w, taki, w tak nad, w nadmiarze, to małże pojawiły się na jej długości prawie całej, no już licznie. I pojawiły się takie gatunki jak skójka zaostrzona, skójka malarska, gałeczka rzeczna właśnie również, czy szczeżuja pospolita, która wbrew nazwie wcale taka pospolita już nie jest, ale tam w tej rzece też żyje. Także no, to budzi jakieś nadzieje, że małże sobie radzą, tak? Tylko trzeba trochę im no, tutaj w, w tym pomóc. Czyli woda musi być oczyszczana, musimy patrzeć na to, czy żebyśmy tam nadmiernie pracami hydrotechnicznymi nie niszczyli rzek, no a także Trzeba dokładać starań, żeby w trakcie prac utrzymaniowych, które są niezbędne, no bo wiadomo, z powodów jakichś tam przeciwpowodziowych chociażby, no żeby te małże jakoś zbierać i y, ratować.
Akcji ratowania małży z prac utrzymaniowych i renaturyzacji cieków i akwenów jest jeszcze zdecydowanie za mało, żeby mówić o tym, że robimy co możemy, żeby je uratować. Ale zwiększenie świadomości w społeczeństwie o losie tych zwierząt pomoże to zmienić, powodując, że ludzie zaczną dostrzegać prawdziwą wartość w tych niepozornych, żywych filtrach polskich jezior i rzek. Ten film ma właśnie to na celu. Chrońmy małże i ich domy.